Rödl Next powstał z potrzeby rozmowy o zmianie i dlatego chcieliśmy teraz po raz pierwszy, ale zapraszamy już na kolejne edycje, spotkać się z naszymi klientami, z naszymi partnerami biznesowymi, żeby porozmawiać o zmianie, żeby zaprezentować trendy, żeby zaprezentować zmianę przepisów, która będzie miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym szóstym, a zmienia się praktycznie wszystko.
Rödl Next to niesamowita konferencja. Miałem zaszczyt rozpocząć ją od mojego krótkiego speechu na temat roli sztucznej inteligencji w kształtowaniu biznesu pięć zero. pięć zero, czyli takiego biznesu, takiego środowiska, w którym człowiek, a nie sztuczna inteligencja albo automatyzacja są stawiane w centrum. Dzięki nowym technologiom jesteśmy w stanie budować zrównoważoną organizację, gdzie człowiek oraz technologia znajdują najlepsze dla siebie miejsce.
Jesteśmy właśnie po panelu Compliance oczami członka zarządu. Razem z moimi serdecznymi kolegami rozmawialiśmy o systemie zarządzania ryzykiem i o tym, jak w tym wszystkim umiejscowić członka zarządu. Rödl Partner po raz kolejny udowodnił, że potrafi organizować naprawdę niesamowite wydarzenia.
Uczestniczę w konferencji Rödl and Partner dotyczącej nowych technologii, ale i nie tylko, tego, co się dzieje w finansach i księgowości. Bardzo ciekawy wykład profesora Modlińskiego, ciekawa teoria o wulkanie. Bardzo mnie zainteresowała. Polecam tego typu wydarzenia ze współudziałem Rödl and Partner.